Cztery ćwiczenia na poprawę dynamiki ciosu. Ba, ba, ba. Ćwiczenia z gumą. Przyczepiamy sobie gumę do drabinki. Naciągamy gumę tak, żeby nie była za luźno, żeby nie była za mocno naciągnięta. I w pozycji bokserskiej wyprowadzamy ciosy proste. Ba, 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 ba. Pilnujemy, żeby podczas uderzenia kontrolować ruch ręki, ale uważamy też, żeby nie uderzyć się w twarz. Ba, s, s, s. Kolejne ćwiczenie to ćwiczenie z grupy Landmine. Ja nie mam specjalnego uchwytu, więc ustawiam sobie dwa talerze, pomiędzy wkładam sztangę, no i przechodzę do wykonywania ćwiczenia. Łapię sztangę w jedną rękę, ustawiam pozycję bokserską i wykonuję ciosy proste z nogą. Wygląda to w ten sposób. Ba, s, s, s. Dynamiczne wyrzuty sztangi z pełnym wyprostem ręki, podczas gdy druga ręka na brodzie pilnuje, chroni przed ciosem. Ba, s, s. Możemy sobie zmienić rękę. S. I to samo analogicznie na drugą stronę. I ćwiczenia z piłką lekarską. Ustawiamy się w pozycji bokserskiej. Piłkę trzymamy na wysokości brody i wyprowadzamy cios, wyrzucamy piłkę przed siebie, prostując lewą rękę, robiąc to jak najbardziej dynamicznie. Boksowanie jedną ręką, kiedy drugą klikasz, obserwuj.